Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Godzina 9:45. Witamy bardzo serdecznie tym razem uczniów klas pierwszych liceów ogólnokształcących po oczywiście szkole podstawowej. To będzie fizyka, moi drodzy. Jest z nami już pan profesor Bogdan Sobczuk. Witamy bardzo serdecznie. I jaki temat lekcji dzisiaj?
Dzień dobry. No dzisiaj spróbujemy trochę stracić na ciężarze, czyli będziemy mówić o stanie między innymi nieważkości. Czyli jak to niektórzy błędnie mówią, braku grawitacji.
Niektórych to naprawdę zadowoli. Tak jest. To rozpoczynamy, panie profesorze.
Dzień dobry moi drodzy, czyli zaczynamy przygodę z fizyką. Cały czas mamy w pamięci tego człowieka, któremu spadło jabłko na głowę, czyli Izaaka Newtona i jedno z jego odkryć, może nie tyle odkryć, co obserwacji, opisu rzeczywistości fizycznej, która nas otacza, czyli prawo powszechnego ciążenia, które pozwala nam na przykład odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób możemy zważyć różne ciała, znaczy określić masę różnych ciał bez konieczności posiadania jakiejkolwiek wagi. Opowiadaliśmy o tym, w jaki sposób astronomom udało się nie tak dawno dosyć precyzyjnie oszacować masę czarnej dziury, która kryje się wewnątrz naszej galaktyki w okolicach gwiazdozbioru Sagittarius A. To jest kolejny sposób, jak można wyznaczać masy. Tutaj musieliśmy znać wartość prędkości ciała, które obiega jakąś masę, którą chcemy wyznaczyć. Tutaj wystarczy znać odległość, okres obiegu i w ten sposób na przykład można spróbować zważyć Jowisza, korzystając z danych związanych z jego czterema najbardziej znanymi księżycami, które noszą nazwę księżyców jowiszowych. Tak na marginesie, jeżeli dysponujecie jakąś prostą lornetką i potraficie znaleźć Jowisza na nieboskłonie, to można zobaczyć te same księżyce, może niekoniecznie w takiej konfiguracji jak na filmie, na własne oczy. A dzisiaj, moi drodzy, tak jak już powiedzieliśmy, będziemy opowiadać o tym, co to znaczy, w jaki sposób prawo powszechnego ciążenia związane jest ze stanem ważkości, nieważkości i ewentualnie przeciążenia. No moi drodzy, nieważkość to jest definicja z podręcznika panów wojewody Polesiuka i Lemana. Nieważkość to stan występujący podczas ruchu odbywającego się wyłącznie pod wpływem siły grawitacji. Czyli nawet jak czujemy, że nic nie ważymy, to jakaś siła na nas musi działać. Czyli, moi Państwo, nieważkość, najogólniej rzecz ujmując, występuje wtedy, kiedy instrumenty, które posiadamy w naszym ciele, między innymi błędnik, nie jest w stanie działać poprawnie albo w ogóle nie jest w stanie działać. Nie jesteśmy w stanie na nic naciskać, czyli nie ma reakcji, akcji, reakcji występującej między naszym ciałem czy dowolnym ciałem, a innym ciałem. Nie jesteśmy w stanie wtedy stwierdzić, czy ciało posiada ten ciężar, czy nie, bo pamiętajmy o tym, że masa ciała pozostaje cały czas taka sama, chyba że ktoś jest na intensywnej kuracji odchudzającej. I tutaj sytuacja jest taka, jeżeli mamy ciała, które pozostają na powierzchni Ziemi, to one będą doznawać działania siły grawitacji i będą to odczuwać jako tak zwany ciężar. Mówiliśmy sobie już wcześniej, że ciężar ciała nie jest taki sam na całej powierzchni Ziemi, a to jest związane z tym, że po pierwsze Ziemia nie jest idealną kulą, po drugie masa wewnątrz Ziemi też nie jest rozłożona w sposób jednorodny, to znaczy jest, powiedzmy, występują miejsca, gdzie tej masy jest więcej, są miejsca, gdzie tej masy jest mniej. I ciężar ciała zależeć będzie od tego, gdzie my się aktualnie znajdujemy. W związku z tym, że Ziemia nie jest układem inercjalnym, ponieważ kula ziemska, jak mam nadzieję wszyscy dobrze wiemy, wiruje wokół osi, to na powierzchni Ziemi występuje siła bezwładności, czyli największą wartość siła bezwładności będzie posiadała w okolicach równika, natomiast najmniejszą, bo zerową, będzie posiadała na osi obrotu tejże Ziemi. Czyli jak będziemy wędrować między biegunem a równikiem, to ciężar naszego ciała również będzie się zmieniał na skutek tego, że działa na nas wypadkowa siła, która jest złożeniem siły grawitacji i siły bezwładności. Ale o tym już mówiliśmy wcześniej.
Moi drodzy, teraz powiemy sobie o stanie nieważkości. Tutaj mamy zdjęcie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Ta stacja krąży na wysokości około 400 km nad powierzchnią Ziemi. To jest tak zwana niska orbita i z tego co pamiętam, siła grawitacji, natężenie pola grawitacyjnego, ewentualnie przyspieszenie grawitacyjne, które występuje na tej wysokości, jest około 10%, 10 albo 15% razy mniejsze niż na powierzchni Ziemi. Czyli, moi drodzy, ciężar ciał w tym miejscu będzie, umówmy się, tylko o 10% mniejszy niż na powierzchni Ziemi. Ale moi drodzy, jak będziemy obserwować, tutaj jest jeszcze inne zdjęcie tejże samej stacji, Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Tutaj dowód na to, że Ziemia mimo wszystko jest okrągła. A tutaj, moi Państwo, jest wnętrze tej stacji i jak wyglądają, zachowują się ludzie wewnątrz tej stacji. Przypominam, siła grawitacji działająca na każdy element tej stacji i jego załogę jest tylko o 10% mniejsza niż na powierzchni Ziemi. A moi Państwo, są możliwe takie cuda, tak? Tutaj mamy wodę, która przyjmuje kształt idealnej kuli. Taka sytuacja jest możliwa wtedy, jeżeli na nasze ciało nie działa żadna siła, tak? Tutaj mamy, moi Państwo, człowieka, który, żeby wykonywać różnego rodzaju czynności, musi być w ten sposób uwięziony na powierzchni tej stacji. Jeżeli wyślemy kosmonautę, który będzie wykonywał jakieś czynności na tej wysokości, czyli na wysokości 400 km nad powierzchnią Ziemi, no to, moi drodzy, on po pierwsze musi posiadać odpowiedni skafander, który będzie go chronił przed kontaktem zarówno z promieniowaniem, które jest cały czas emitowane przez nasze kochane Słońce, jak i, no, moi Państwo, z brakiem powietrza, ponieważ na tej wysokości my mamy do czynienia z czymś, co nazywamy próżnią. Tam występuje bardzo niewiele materii. Ze statkiem kosmicznym, ze stacją kosmiczną musi być połączony za pomocą specjalnej uprzęży. No i oczywiście na niego nie będzie działała. Ma tutaj plecak, który ma podtrzymywać jego podstawowe funkcje życiowe, dostarczać tlen oraz zawiera materiał, za pomocą którego on może wpływać na to, jak się będzie poruszał. Tak? Ten człowiek na tej wysokości też będzie doznawał wrażenia, że nic nie waży. Tak? Kolejne zdjęcie stacji kosmicznej. No i tutaj, moi Państwo, mamy człowieka, no już niestety nieżyjącego, to jest pan Hawking.
Ten człowiek miał okazję doznać stanu nieważkości bez konieczności wylatywania w przestrzeń kosmiczną. Żeby doznać takiego stanu nieważkości, czyli jak gdyby na chwilę spowodować wyłączenie grawitacji, trzeba skorzystać ze specjalnej maszyny. Tutaj mamy astronautów, którzy ćwiczą zachowanie się w stanie nieważkości. Tutaj mamy też, powiedzmy sobie, akrobacje wykonywane w stanie nieważkości. Moi drodzy, ten stan można uzyskać dzięki takiemu samolotowi, który należy do amerykańskiej Agencji Przestrzeni Kosmicznej. Nazywa się to samolot 0G. On może emulować, może symulować stan nieważkości albo stan zbliżony do zerowej grawitacji dzięki temu, że porusza się po tak zwanej krzywej balistycznej. Tutaj mamy przedstawione, jak powinien się zachowywać ten samolot, żeby mogło być w nim przyspieszenie zero, czyli widzimy, on najpierw się porusza po takiej stromej krzywej i tutaj przyspieszenie będzie rzędu 1,8 G, czyli będziemy doznawali stanu przeciążenia. Będziemy ważyć więcej albo odczuwać wrażenie, że ważymy więcej, nasz ciężar jest większy niż normalnie. Następnie na tym odcinku toru lotu, wewnątrz tego samolotu przyspieszenie będzie wynosiło 0G, czyli mamy stan nieważkości, no i potem samolot pod kątem około 30 stopni opada w dół i tutaj mamy znowu stan przeciążenia, który jest równy około 1,8 G. To jest jedna infografika, natomiast tu jest infografika wzięta ze strony samego NASA, także wydaje mi się, że ta będzie bardziej wiarygodna. I tutaj widzimy, że najpierw mamy lot poziomy, gdzie oczywiście jeżeli ruch odbywa się ze stałą prędkością po linii prostej, no to mamy sytuację, w której nasz ciężar jest normalny. Następnie, moi Państwo, mamy sytuację, kiedy samolot zaczyna przyspieszać, tak, porusza się w górę, w locie w górę. Tutaj widzimy, że kąt nachylenia do poziomu jest 47 stopni i przez około 20 sekund mamy przeciążenie. Tak? Potem przez kolejne 20 sekund samolot jak gdyby lecąc po tej krzywej zwalnia do 390 km na godzinę i potem zaczyna spadać swobodnie.
w pewnym sensie. I znowu rozpędza się do tych 650 km na godzinę, czyli przez 20 sekund, moi Państwo, możemy w tym samolocie poczuć się tak, jak na wysokości około 400 km, przepraszam, 400 km nad powierzchnią Ziemi. Potem przeżyjemy 20-sekundowe przeciążenie, nie przekraczające 2G, no i potem jak przejdziemy do lotu po linii prostej, wrócimy do normalnego stanu grawitacyjnego, taki jak odczuwamy na powierzchni naszej kochanej planety. Mówiliśmy sobie o stanie nieważkości i opowiadaliśmy sobie, że jest to taka sytuacja, w której na ciało działa tylko i wyłącznie siła grawitacji. Ten stan jest możliwy, bo w takiej sytuacji, kiedy ciała zachowują się w taki sposób, jakby spadały swobodnie. Bo w związku z tym, co mówiliśmy odnośnie stacji, Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, ona latając na wysokości 400 km nad powierzchnią Ziemi, kosmonauci powinni odczuwać podobne zjawisko jak na Ziemi, tak nam się przynajmniej wydaje, tak? Tylko my zapominamy o tym, że w związku z tym, że stacja kosmiczna porusza się po orbicie zbliżonej do kołowej, to ona bierze udział w dwóch ruchach. Ona porusza się w kierunku stycznym do toru ruchu po linii prostej i jednocześnie, ponieważ na całą stację oraz jej załogę działają siły grawitacji, bierze ona udział w spadku swobodnym. Czyli można powiedzieć, że ta stacja kosmiczna nieustannie spada na Ziemię. Ale w związku z tym, że jej prędkość w linii poziomej wynosi ponad 8 km na sekundę, to po każdej sekundzie, jak ona obniży swój lot o 5 metrów, to Ziemia też obniży się o 5 metrów. Czyli, moi drodzy, w sytuacji, kiedy ciała spadają swobodnie, nie będą odczuwały te ciała ciężaru. Bo jeżeli my byśmy się znaleźli na przykład w windzie, bo to jest chyba najprostszy przykład, który można Wam podać i do niego dojdziemy jeszcze, to też w momencie, kiedy winda rusza w dół, my czujemy zupełnie inny ciężar niż w momencie, kiedy winda zaczyna poruszać się do góry. I teraz powiemy sobie o stanie przeciążenia. Otóż jeżeli mielibyśmy jakiegoś kosmonautę i on by się przygotowywał do lotu, to przed lotem z jakichś względów, być może zdrowotnych, chcemy określić jego masę, ewentualnie ciężar. To moi drodzy, jeżeli postawimy tego naszego kosmonautę w pokoju przygotowań w taki sposób, żeby ten pokój nie poruszał się, to wtedy, powiedzmy sobie, ciężar naszego kosmonauty będzie równoważony przez sprężynę, tak? Czyli on będzie czuł, że sprężyna pcha go w przeciwną stronę z siłą, która odpowiada jego ciężarowi. Układ się nie porusza. Gdyby nasz kochany kosmonauta znalazł się razem z pokojem przygotowań w miejscu, które zaczyna się poruszać z pewnym przyspieszeniem w górę. Istotne jest przyspieszenie. Otóż, moi drodzy, jeżeli nadamy temu pomieszczeniu pewne przyspieszenie w górę, to w związku z tym, że ten człowiek posiada pewną masę, a masa odpowiada za bezwładność, czyli opiera się zmianą stanu, w którym znajduje się nasze ciało. Czyli jeżeli ciało na początku spoczywało i teraz włączamy silniki odrzutowe, no to masa chciałaby pozostać w takim stanie, w jakim znajdowała się przed uruchomieniem silników odrzutowych. W związku z tym pojawi się pewna dodatkowa siła bezwładności, która będzie zwrócona w przeciwną stronę niż porusza się nasz układ, czyli w naszym przypadku pokój przygotowań. I tutaj mamy tą dodatkową siłę bezwładności, czyli w tym momencie, jeżeli kosmonauta spojrzałby na wskazania wagi, to ze zdziwieniem by stwierdził, że w tym układzie jego ciężar, ba, nawet masa, bo wagi pokazują najczęściej masę wyrażoną w kilogramach, bo w taki sposób są wyskalowane, że nagle jego masa jest znacznie większa. I ta sytuacja, w której odczuwamy w układzie przyspieszającym wzrost ciężaru ciała, nosi nazwę przeciążenia. Gdzie mamy do czynienia, czyli definicja przeciążenie to jest stan, w którym dodajemy do siebie wartość ciężaru ciała w układzie spoczywającym plus jeszcze wartość siły bezwładności wynikającej z tego, że ten układ porusza się z pewnym przyspieszeniem. Gdzie mamy do czynienia z przeciążeniami? Otóż z przeciążeniami mamy do czynienia w bardzo różnych sytuacjach. Tutaj mamy zdjęcie pilota samolotu odrzutowego. Radzieckie fotele do katapultowania pilotów myśliwców bojowych generują przyspieszenie od 18 do 22 G, czyli człowiek w momencie, kiedy ratuje się z uszkodzonego samolotu, doznaje przyspieszenia średnio 20 G, czyli waży 20 razy więcej, odczuwa 20 razy większy ciężar niż normalnie. Niektórzy twierdzą, że przy odpaleniu tego fotela piloci tracą na chwilę świadomość.
Z podobną sytuacją mają do czynienia kierowcy w Formułach 1. Przy braniu ostrych zakrętów chwilowe przeciążenie może sięgać 8 G. Jak szukałem materiałów do tej lekcji, to największe przeciążenie przeżył człowiek i wynosiło ono ponad 200 G. Tutaj przykład z waszej książki. Jeżeli ktoś jeździ na desce i porusza się w takiej rynnie, czyli powiedzmy sobie nawet narciarze, jeżeli byśmy na to popatrzyli jako na jazdę na nartach, to widzimy, że nawet w takiej prostej, trywialnej sytuacji doznajemy przyspieszenia, doznajemy dodatkowego przyspieszenia, czyli możemy doprowadzić do sytuacji, kiedy nasz ciężar zwiększa się dwukrotnie. Tak? Także przeciążenie najczęściej wyraża się w jednostkach G i mówi się, że jest 2G, 3G, 5G czy 10G. Jeżeli chodzi o zawodowych pilotów, to tych ludzi się w odpowiedni sposób zabezpiecza, zakłada się odpowiednie skafandry, ćwiczy się. Jeżeli chodzi o możliwości ludzkiego organizmu, to można, tak jak czytałem, przyzwyczaić nasz organizm do tego, żeby znosił duże przeciążenia przez bardzo długie okresy czasu, ale trzeba to wyćwiczyć. Czyli, moi drodzy, tutaj powiedzmy sobie to, o czym sobie opowiadaliśmy. I tutaj jest przykład z windą, o którym mówiłem, to można, każdy może to przećwiczyć. Ten przykład z windą jest o tyle ciekawy, że za chwilkę, mam nadzieję, jeszcze pokażę nam, że można dzięki niemu dostać Nagrodę Nobla. To znaczy już nie teraz, bo już za to Nagroda Nobla <laughs> została przyznana, ale idea jest taka. Tutaj mamy, moi Państwo, oczywiście 7 różnych sytuacji. Środkowa sytuacja odpowiada takiej sytuacji, w której, moi drodzy, układ porusza się ruchem jednostajnym, tak? Czyli trywialny układ inercjalny, do góry albo na dół. Nic ciekawego się nie dzieje, bo nasza masa zawieszona na sprężynie zachowuje się tak samo, jakbyśmy stali gdzieś na naszej ziemi. Bardziej ciekawa sytuacja ma miejsce, jeżeli winda porusza się w górę i porusza się ruchem przyspieszonym, bo wtedy okazuje się, że sprężyna się wydłuża, czyli informuje nas to o tym, że ciężar tego ciała w takiej sytuacji jest większy, pozornie większy. My rozumiemy, że to wynika z siły bezwładności, która towarzyszy ciału znajdującemu się w takim układzie. Tutaj mamy sytuację, kiedy ruch odbywa się do dołu I przyspieszenie też odbywa się, i układ przyspiesza też w tę samą stronę, w którą jest zwrócony jego wektor prędkości. Tutaj będziemy mieli do czynienia z taką sytuacją, że sprężyna zmniejszy swoją długość i to jest sytuacja, którą będziemy nazywać niedociążeniem, czyli ciężar naszego ciała na skutek działania na niego siły bezwładności pozornie ulegnie zmniejszeniu. No i tutaj mamy w drugą stronę jak gdyby analizę. Poruszamy się do góry, winda hamuje, poruszamy się w dół, winda hamuje. W pierwszym przypadku mamy zmniejszenie ciężaru, w drugim przypadku mamy zwiększenie ciężaru. I teraz, moi Państwo, tutaj jest najciekawszy przypadek. To można nawet spróbować sobie zrobić w butelce dwa otworki, napełnić ją wodą, zakręcić i spokojnie upuścić, zobaczyć, co się dzieje, jak butelkę trzymamy w ręku, a potem opuścić się i zobaczyć, co się stanie z wodą. Tylko jeszcze raz, albo butelka nie może być zakręcona i robimy jeden otworek, albo jeżeli zakręcamy butelkę, w której znajduje się ciecz, to muszą być dwa otworki. I obserwujemy, co się dzieje z cieczą w momencie, kiedy butelka zaczyna spadać swobodnie. Oczywiście takie doświadczenia najlepiej wykonać gdzieś na zewnątrz, jeżeli macie więcej niż 13 lat. To możecie nawet zrobić je samodzielnie. Natomiast, moi Państwo, chodzi o coś takiego. To jest pomysł, który wpadł Einsteinowi bodajże w 1907 roku. Otóż on stwierdził, że jeżeli człowiek znalazłby się w układzie, który porusza się z przyspieszeniem g, czyli spadająca swobodnie winda, to temu człowiekowi będzie się wydawało, że siła grawitacji przestała w tym układzie działać. To jest jedna sytuacja. Ale teraz można wymyślić sobie inną sytuację. Wyobraźmy sobie, że znajdziemy się dostatecznie daleko, tak daleko, że siła grawitacji, która maleje intensywnie z kwadratem odległości, będzie bardzo słaba. Tak? Czyli nie jesteśmy w stanie, będąc w jakimś układzie zamkniętym, jeżeli nie mamy możliwości wyjrzenia na zewnątrz, nie jesteśmy w stanie odróżnić takiego układu, który spada swobodnie w polu grawitacyjnym jakiegoś ciała, czy też znajduje się nieskończenie daleko od tego ciała. To jest sytuacja taka, że my możemy, krótko mówiąc, zjawisko grawitacji wytwarzać, emulować. To spowodowało, że Einstein zaczął się zastanawiać nad czymś takim. Tutaj jest opowieść oczywiście z podręcznika do fizyki. Mamy Hana Solo, który wraca, jest zamknięty wewnątrz rakiety i teraz chce sprawdzić, czy jeszcze jest na planecie, czy też znalazł się już gdzieś w przestrzeni kosmicznej. Oczywiście on upuszcza Kubek. No i kubek oczywiście spada w taki sposób, jak tutaj jest pokazane, no bo znajduje się najprawdopodobniej na tej planecie Tatooine. Ale moi drodzy, sytuacja nie jest taka prosta, bo może się okazać, że jego kolega Chewbacca bodajże uruchomił silnik i oni z pewnym przyspieszeniem, które wynosi mniej więcej tyle, ile przyspieszenie na planecie Tatooine, oddalają się od tej planety i są już bardzo, bardzo daleko. Grawitacja jest bardzo słaba, ale w tym układzie, który porusza się z tym przyspieszeniem, działa zarówno na Hana Solo, jak i kubek, który rzucił siła bezwładności. Jemu się wydaje, że on znajduje się w pobliżu jakiegoś ciała, które wytwarza taką grawitację. Moi drodzy, jeżeli my nie jesteśmy w stanie wyjrzeć z tej rakiety, nie możemy stwierdzić, czy jesteśmy jeszcze na planecie, czy już bardzo daleko od niej. Czyli widzimy, moi Państwo, że tutaj pojawia się równoważność pola grawitacyjnego i przyspieszenia, i układu, tego, jak zachowuje się ciało w układzie nieinercjalnym. Trudno jest to odróżnić. No ale Han Solo słyszał o tym, że Albert Einstein, bo rzecz się dzieje daleko, daleko w jakiejś bardzo odległej galaktyce, doszedł do wniosku, że no, światło może być odchylane przez grawitację, więc on sprawdza. Tylko że, moi drodzy, znowu mamy taką sytuację. Jeżeli jesteśmy na planecie, to światło zostanie odchylone przez działanie grawitacji na fotony, które się poruszają, czyli on celuje tak jak ja wskaźnikiem w dziurkę od klucza, tak? I teraz jeżeli jestem na planecie, no to pod wpływem grawitacji strumień zostanie delikatnie odchylony. Ale jeżeli poruszam się z pewną prędkością, no to jak ja nacisnę przycisk w tym miejscu i z pewnym przyspieszeniem, jeżeli nacisnę przycisk i wyemituję światło, to w momencie, w tej krótkiej chwili czasu, po której światło dociera do dziurki od klucza w pokoju, w którym się znajduje, może się okazać, że na skutek przyspieszenia moja rakieta się przemieści, ściana się przemieści, dziurka od klucza się przemieści. Znowu, nie jestem w stanie odkryć, będąc w takim układzie odizolowanym, czy jestem w układzie, który się porusza z pewnym przyspieszeniem, czy też znajduję się na planecie jeszcze, która wytwarza siłę grawitacji. Zasada równoważności, moi Państwo, która doprowadziła do tego, że Albert Einstein mógł wyjaśnić, albo dzięki niemu można było wyjaśnić, dlaczego peryhelium Merkurego nie stoi w jednym miejscu, tylko wykonuje taki ruch, przemieszcza się w przestrzeni. Tak? Okazało się, że jak astronomowie obserwowali orbitę Merkurego, to Merkury zakreśla w przestrzeni coś, co się nazywa rozetą. Tak? Jego orbita nie jest stabilna, zmienia się. To powodowało, że szukano między Merkurym a Słońcem jeszcze jednej dodatkowej planety, która tłumaczyłaby to dziwne zachowanie. Okazało się, moi Państwo, że wystarczy położyć jabłko na czasoprzestrzeni.
Ten pomysł z 1907 roku zachęcił Einsteina do tego, żeby zająć się teorią pola grawitacyjnego i on doszedł do wniosku, że grawitację można zastąpić ugięciem czasoprzestrzeni. Tak? Można zobaczyć coś takiego. Jeżeli mielibyśmy membranę i ona będzie nam wyobrażała dwuwymiarową czasoprzestrzeń, to w momencie, w którym położymy jabłuszko, ta czasoprzestrzeń pod wpływem masy związanej z jabłkiem musi się zagiąć tak jak na rysunku. Moi drodzy, w taki sposób Ziemia ugina czasoprzestrzeń wokół siebie, Słońce ugina czasoprzestrzeń wokół siebie, a satelity ślizgają się po tej studzience, ponieważ mają pewną prędkość kosmiczną. Tutaj na koniec, moi Państwo, równanie. Po jednej stronie mamy naszą masę, po drugiej mamy geometrię, czyli to, jak zakrzywia się czasoprzestrzeń, ale do tego to, moi Państwo, zachęcam, żebyście pochylili się nad jakimiś różnego rodzaju popularnymi książkami, które wytłumaczą Wam, jak to się stało, jak to się dzieje, jak to rozumiemy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.